Witam serdecznie na kolejnym gniocie. Na wstępie muszę Was przeprosić, ale dzisiaj będzie krótko i nic specjalnego, bo rozłożyło mnie. No. Rano porządziłem, cały dzień leżę w wyrze, piję te mikstury, miody, nie miody, tam sobie robię, może się poprawi, ale czuję się, jakbym się z tramwajem zderzył. No ale w końcu wyszedłem z chałupy, biorę Edzia, pójdziemy na pole, chociaż tego. O, jak się cieszy na spacer. Bo widzi, że smycz wziąłem, chociaż saladery tam, czy jakiś roślinek na polu narwę. Trochę się przejdziemy, bo nie mogę w domu już wysiedzieć, no. Taka ładna pogoda dzisiaj do roboty, tyle rzeczy miałem poplanowane i to aż zły jestem na siebie, ale co poradzę. Zły, jakby to moja wina była. No pewnie jakaś moja, nie wiem, od klimy czy od czego mnie to wzięło. Ojejku, w czerwcu chorować to jest najgorsze. Aż sobie myślę, o co chodzi. Odporność mam jakoś słabo czy coś. Ale w sumie ostatni raz jakoś tak lepiej przeziębiony, mocniej, to chyba aż w zeszłym roku byłem, także nie jest tak źle, że co chwilę łapię. No ale coś złapało, co zrobić. Jak w mieście mieszkałem, wolne było, to nieraz się cały dzień w chałupie przesiedziało i bez problemu. A dzisiaj to nie mogę wysiedzieć, no. Ale muszę wyleżeć to dziadostwo, bo, bo jest nie za wesoło. Ale no nie mogę wysiedzieć. No już trzy lata tu mieszkam na wsi. Już tak się przyzwyczaiłem, że większość dnia na zewnątrz, że w tych czterech ścianach to nie mogę wysiedzieć. No, no ale trzeba. Przynajmniej dzisiaj. Zobaczymy, jak jutro będzie. Najem się jakichś tabletków, ferweksów na noc. Się wygrzeje, może coś się poprawi. Mikstur się wypije. To może nie będzie tak źle. I jesteśmy już na polu. Ten owies to ładnie rośnie. Może by w przyszłym roku całe pola, całe pole tego owsa posiał, to by było i ten. No co by było? I słoma, i ziarno może. Może by się kombajn najęło. Ile to by mu tu zajęło? Chwila. Moment. A właśnie sprawdzałem, jak ta... Edziu, nie ciągnij, bo tu sarny chodzą. I tu ta sarna, nie wiem, czy w tej choinie, czy w tej choinie, ma młodego. I tam go odprowadza i przychodzą tutaj właśnie sobie pojeść na te pole. Ostatnio wam nawet zdjęcie wrzuciłem, to Edziu tu zawsze do tego lasu ciągnie. A saladera sprawdziłem, jak wygląda. O, to ta roślinka, o ile dobrze widzę, z tymi małymi listkami. No to zaraz sobie tego tutaj nazbieramy. Ta saladera to taka przytłumiona tym zielichem. A gdzie owies rośnie, To nawet, nawet czysto tam jest, tak nie zarasta, bo szybko idzie w górę, to pewnie dlatego. Nie wiem, czy to dobry pomysł na przyszły rok tu sam owiec zrobić, no ale słoma by mi się przydała, ziarno też, nawet jakby tam plonów nie było dużych, bo przecież ja tu tam nie będę tego niczym pryskał i tak dalej, bo to bez sensu na taki mały kawałek i szóstoklasę, to to się wcale nie opłaci na pewno. No ale jakby trochę tak urosło, to czemu nie? Nie widzę przeciwwskazań. Bym miał pierwszy, wiecie, pierwsze żniwa na swoim polu, to by było. Może ciągnika się dorobię do przyszłego roku, to bym dużo mógł sam zrobić. Nawet jakbym, wiecie, maszyn nie miał, to maszyny zawsze można pożyczyć. Jakieś starsze, już tutaj kilku rolników z okolicy znam. To by się człowiek trochę nauczył, aby się tylko nie popsuło. Ale tu dużo tych jest biedronek. To już któraś tutaj chodzi sobie dobrze. To są te nasze polskie z tego co widzę, bo teraz jest bardzo dużo tych biedronek azjatyckich. Ja nie będę jej tu przeszkadzał. Tych azjatyckich jest bardzo dużo. Coś tam nazbierane. Można pomału wracać na bazę. Edziowi dać kolację, kury puścić na zielonkę, króliki nakarmić i przejrzymy, co tam u pisklaków słychać. Już pewnie pozabrudzały tę wodę, co im dzisiaj powymieniałem. O, podobno kozaki już się pojawiły. Grzyby. Chętnie bym się przeszedł, aby się jak najprędzej wykurować, bo na kozaki akurat mam tutaj w okolicy parę miejscówek sprawdzonych, gdzie co roku rosną, to by się już coś nazbierało. No ale to na pewno nie dzisiaj, niestety, pewnie i nie jutro. Może przy niedzieli by się przeszło, zobaczymy. I już jesteśmy na bazie. Daję ci smycz, tylko odepnę. O, odpięta, możesz lecieć. Spacer krótki to jeszcze ma siłę biegać. Tą swoją ulubioną zabawkę zostawił w chałupie i chyba zapomniał. Latał tu, szukał jej, ale wiedziałem, że zaraz idziemy. To mu nie dawałem, bo jeszcze by wyniósł na pole, gdzie zostawił. A taka jego ulubiona, to trzeba jej pilnować. Edziu dostał kolację, to można kury na zielonkę puścić. Niech lecą sobie. Już się tu dobijają do bramy. Jak przychodzi ich godzina, to już pod bramą stoją. Jest tego towaru, to i im tutaj trochę wysypiemy. Kaczki, gęsi sobie to chętnie pojedzą, i nawet kury. I lecimy dać Królikom. Proszę uprzejmie i wasza kolacyjka. O, Edziu zobaczył, że tutaj do króli zaglądam, to już tam piszczy, wiadomo. Chętnie by się z nimi pobawił, ale nawywalałeś tego. Oj, następne poidełko, tym razem u czarnego już przepuszcza, bo już mu dzisiaj dolewałem wody, to miał pełne, już ma puste i jednak podciekuje, tak mi się wydawało. Zaraz mu naleję i jutro czy pojutrze się pojedzie gdzieś do zoologicznego sklepu i się kupi. Prawda, Łatka? Smacznego, zajadaj sobie. Smakuje, co? Patrzcie, jak malutkie już ładnie porosły te kurczaki. Ten jeden największy to zaraz będzie taki wysoki, jak i ona. Tyle ma tych kurczaków, perliczek, ale mieszczą się pod nią bez problemu. Wymieniłem im wodę, dałem o tutaj paszy. Trochę śruty, trochę takiej przymielonej bardziej. Rosną, rosną, pomału perliczki to chyba wolniej od, od kur rosną, ale niech sobie rosną. Już wieczór się zbliża, to one siedzą pod mamą, szybko się chowają. Tej ekipy dawno wam nie pokazywałem. Rosną, rosną, jak na drożdżach. Jeden to chyba będzie miał trochę taki czubeczek na głowie. Widzę, że jemu tak piórka ładnie obrastają i takich o, bocianków to tutaj aż cztery są, chociaż ten to taki rudy bardziej jest. Te będą takie trochę pstrokate. Ta kurka bardzo zasypuje wodę i paszę cały czas. Trzeba jej wymieniać po parę razy na dzień, ile by się nie nalało, to to zawsze zasypie albo przewali. No tak już ma. Bardzo lubi grzebać w ziemi. Jak to kura, ale nie każda tak ma, bo malutka to ma czysto, jakoś tak nie psuje tych poidełek, karmidełek. O właśnie, zamówiłem kolejne, czekam aż mi przyjdą, to powinno im się tutaj trochę poprawić. Dla tych perliczek najbardziej. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Jeszcze raz Was przepraszam, że taki on flegmatyczny, no ale trzeba wrócić do zdrowia. Nawet myślałem, żeby dzisiaj nic nie nagrywać, ale wiem, że dużo ludzi czeka rano, to pewnie by było bardzo dużo zapytań, co się stało. Wszystko w porządku generalnie, tylko trochę mnie jakieś choróbsko trochę mnie położyło, no i trzeba swoje odleżeć tam parę dni. Powinno przejść, oby jak najszybciej, bo dni długie, pogoda piękna. Trzeba robić i z drewnem porządek, wolierę zrobić. Tych kurczaków jest dużo, jakiś wybieg dla nich też może bym zrobił, tak się zastanawiam. Ja już nie mówię o królikach, bo to szkoda gadać, już tyle się do tego zabieram, dalej nic nie zrobione, roboty pełno. No nie ma sił, lecę, lecę się kurować dalej, a my widzimy się jutro, oby, o siódmej rano. Na razie, cześć!